Próba w skoku na ten. Jeszcze raz. Ja. Jezu.
Nareszcie w las. Udało się.
Jejku.
Za trzecim razem, no to zawsze, to trzech razy sztuka. A na drzewo?
Nie. Nie, mokre, ślizgiem. Nie. Ale z drugiej strony z tyłu w grudniu, zaraz święta Bożego Narodzenia, a tu kwitnie wszystko. Kwitnące pole. No możesz nawet zbliżyć, tu koło ręki masz te na dole. Albo nie wiem, kwiatka jakiegoś, no kwitnące pole jest. To widać, o, no. Proszę bardzo.
Kwitnące pole.
No. I to kiedy? Mamy grudzień.
14 grudzień.
No jeszcze, no można powiedzieć, tydzień, półtora tygodnia zostało do świąt.
No 14 grudzień jest.
No, no. To 10 dni zostało do świąt Bożego Narodzenia. I mamy, o, proszę, pole, zakwitłe pole, żółte kaczeńce. <laughs> Żółte te. Ile razy jeździliśmy, to tego nie było. Albo się nie zwracało uwagi. Może było. Jeszcze ja tu jestem. Teraz ten. Widzicie? Widzicie? Widzicie, towarzyszu Włodku? <laughs> Trzeba mieć trochę krzepy, żeby wsiąść na rower i stać na kamieniu. Takim jak ja.
No ale trzeba pierw na niego wejść.
O, prawda też. O, i zejść. Akurat nie ten. Ale to trzeba mieć krzepę i samozaparcie. Jak się coś zaczyna robić, ja to teraz, żebym nie uraził, to chcę powiedzieć, że Włodek to samo mówił też, że jak się coś zaczyna, to trzeba coś kończyć. No, czyli jeżeli się już podejmuje jakiegoś hobby i się jeździ z kimś razem, a nagle znikło się, to to jest coś dziwnego. Ja tam nie wnikam.
To jak palacze.
Jak palacze, nie? Tak. Nic więcej, nic dodać, nic ująć. Ewentualnie mogę powiedzieć zapraszam.
No ale się Włodek cieniol zrobił.
Ta, cześć i czołem. <laughs> Na razie.